Śnieg padał cicho, gdy autobus zostawił Marka na skraju drogi. Kierowca nawet nie spojrzał na niego, tylko zamknął drzwi z cichym sykiem i odjechał, pozostawiając za sobą smugę czarnego dymu, która szybko rozpłynęła się w białej ciszy. Marek stał tam przez chwilę, z płóciennym plecakiem u stóp, patrząc na ścieżkę wijącą się w górę, między nagimi brzozami i świerkami obciążonymi śniegiem. Luty 1983 roku był bezlitosny w tych górach. Nikt inny nie chciał tej pracy. Posterunek numer 17, stary punkt obserwacyjny z czasów wojny, opuszczony od dekady, teraz reaktywowany z powodów, których nikt nie potrafił mu wyjaśnić. 200 zł miesięcznie, izolacja, brak prądu, radio na baterię. Warunki, które odstraszały każdego rozsądnego człowieka. Ale Marek nie był rozsądny. Był zdesperowany. Po tym, co się stało w Warszawie, po procesie, po miesiącach spędzonych w cieniu własnej winy, potrzebował ucieczki. A może kary. Nie był pewien, czy istnieje między nimi różnica. Wspinaczka zajęła 2 godziny. Ścieżka była stroma i oblodzona, a zimowe popołudnie szybko zamieniało się w zmierzch. Gdy wreszcie zobaczył budynek, poczuł, jak coś ściska mu gardło. Drewniana kabina stała na skraju urwiska, jej ściany pociemniałe od wilgoci i czasu, dach przeciekający w kilku miejscach. Wokół niej tylko białe przestrzenie, las ciągnący się w dół, a dalej, niemal niewidzialny w mgle, kolejny łańcuch gór. Nie było dróg. Nie było domów. Tylko cisza tak gęsta, że wydawało się, że można ją dotknąć. Wewnątrz pachniało stęchlizną i zimnem. Jeden pokój z metalowym łóżkiem, stołem, kuchenką na drewno i małe radio umieszczone na półce obok okna. Przez szybę widział tylko mgłę i śnieg. Postawił plecak na podłodze i usiadł na łóżku. Sprężyny zaskowyczały protekcjonalnie. Przez długą chwilę siedział tam po prostu, słuchając ciszy. To było dziwne uczucie odkryć, że cisza też ma głos. Szeleszczący, przeszkadzający, pełen pytań, na które nie chciał odpowiadać. Pierwsze dni były mechaniczne. Rano wstawał, rozpałał ogień, gotował wodę na herbatę, jadł chleb z konserwami. Potem robił rundę wokół posterunku, sprawdzając las, notując w raporcie to, czego nie było do zobaczenia. Popołudniami próbował słuchać radia, ale większość czasu łapał tylko trzaski i daleki szum stacji z Czech lub Związku Radzieckiego. Wieczorami siedział przy lampie naftowej i patrzył w ogień, próbując nie myśleć. Ale myśli przychodzą zawsze. Zwłaszcza w miejscach takich jak to. Pamięć Kingi wracała nocami. Jej twarz w ostatnią chwilę, w tej sekundzie przed uderzeniem. Nie krzyczała. To było najgorsze. Spojrzała na niego tylko z tym wyrazem nieodwołalnego zaskoczenia, jakby w ostatnim momencie zrozumiała, że wszystko, co myśleli, że znają, było iluzją.
Wypadek, orzekł sąd. Nietrzeźwy kierowca, zamglony wieczór, niewłaściwa prędkość. 6 miesięcy w zawieszeniu, zakaz prowadzenia pojazdów. Ale wyroki sądowe nic nie znaczą, gdy człowiek budzi się każdej nocy z dźwiękiem hamulców i łamanych kości w uszach. Był jej mężem. Powinien był być trzeźwy. Powinien był jechać wolniej. Powinien był widzieć ten zakręt. Piątej nocy usłyszał kroki. Wyraźne, rytmiczne, na drewnianym ganku przed kabiną. Obudził się gwałtownie, serce waliło mu w piersi. Leżał nieruchomo, nasłuchując. Kroki przeszły od jednego końca ganku do drugiego, potem zatrzymały się przy drzwiach. Czekał, ledwo oddychając, ale nic więcej się nie stało. Po kilku minutach zdobył się na odwagę i wstał, podszedł do drzwi i otworzył je gwałtownie. Zimne powietrze uderzyło go w twarz. Nikogo nie było. Tylko śnieg, nienaruszony, pokrywający ganek równą warstwą. Rano powiedział sobie, że mu się śniło. Ale wiedział, że nie spał. Dziewiątego dnia, szukając drewna w małej szopie za kabiną, znalazł metalową skrzynię ukrytą pod zwałami starego brezenta. Była zardzewiała, ale zamek dał się otworzyć. W środku leżały zeszyty. 5 starych, pożółkłych zeszytów, zapisanych gęstym, nieregularnym pismem. Zabrał je do kabiny i położył na stole. Przez chwilę tylko na nie patrzył, niezdecydowany. Czytanie czyjegoś dziennika wydawało się naruszeniem. Ale kto by się dowiedział? Kim był strażnik granic, jeśli nie człowiekiem, który przekracza granice? Pierwsza strona była datowana na październik 1967 roku. Nazywam się Antoni Wróbel. Jestem tu już 3 miesiące i zaczynam rozumieć, dlaczego poprzedni strażnik odszedł bez słowa. Marek czytał powoli, przy bladym świetle lampy. Antoni był leśniczym, mężczyzną po 40, który przyjął tę pracę po śmierci żony. Pisał o codziennych czynnościach, o pogodzie, o zwierzętach, które czasem widywał w lesie. Ale między wierszami było coś jeszcze. Samotność, która przesiąkała każde słowo jak wilgoć przez stare drewno. Antoni pisał o ciszach tak głębokich, że zaczynał słyszeć własne myśli jak obce głosy. O nocach, gdy miał wrażenie, że ktoś stoi za oknem, obserwując go. O tym, jak góry mają pamięć. Luty 1968. Czasami czuję, że nie jestem tu sam. Nie w sensie duchów czy innych głupstw. Ale to miejsce nosi w sobie historię wszystkich, którzy tu byli. Ich strach, ich samotność. To się nawarstwiło w tych ścianach. Czasami, gdy siedzę wieczorem, czuję ich obecność. Nie jest to straszne. To raczej smutne. Wszyscy uciekaliśmy od czegoś. Wszyscy szukaliśmy tutaj ukojenia. Marek zamknął zeszyt i wstał.
Podszedł do okna i spojrzał w ciemność. Las był czarną masą, góry bladymi kształtami w dali. Poczuł nagle nieoczekiwaną więź z tym martwym człowiekiem, Antonim Wróblem, który siedział w tym samym pokoju, patrzył przez to samo okno, próbując uciec od tego samego bólu. Następne tygodnie przeszły w dziwną rutynę. Marek pracował, gotował, spalał drewno. I czytał. Antoni pisał przez prawie 2 lata. Jego zapiski stawały się coraz bardziej osobiste, coraz bardziej szczere. Pisał o swojej żonie, Marii, która umarła na raka. O winie, którą czuł, że nie zauważył objawów wcześniej, że nie był lepszym mężem, gdy jeszcze było czas. Pisał o tym, jak samotność najpierw boli, potem dręczy, a w końcu, jeśli człowiek przeżyje, oczyszcza. Kwiecień, 1969. Zacząłem rozmawiać z Malią. Wiem, że jej tu nie ma, ale mówię do niej wieczorami. Opowiadam jej o dniu, o tym, co widziałem. I wydaje mi się, że słyszy. Może to szaleństwo. A może to jedyna rzecz, która trzyma mnie przy zdrowych zmysłach. Nauczyłem się, że przebaczenie nie przychodzi z zewnątrz. Nikt ci go nie da. Musisz znaleźć je w sobie. Kropka. Marek odłożył zeszyt i wyszedł na zewnątrz. Był środek marca, ale śnieg wciąż padał. Stanął na ganku i spojrzał w las. Przez pierwszy raz od miesięcy poczuł coś innego niż otępienie. Płakał. Łzy płynęły mu po twarzy, mieszając się z płatkami śniegu, i płakał za Kingę, za siebie, za wszystkie błędy i stracone chwile, za każdy dzień, którego nie mogli już razem przeżyć. Tej nocy we śnie przyszła do niego Kinga. Nie wyglądała jak w ostatniej chwili, ale jak w ich najlepszych czasach. Stała w słońcu, w tej żółtej sukience, którą tak lubiła, i uśmiechała się. Nie powiedziała nic. Tylko spojrzała na niego z czymś, co mogło być zrozumieniem lub przebaczeniem, albo po prostu miłością, która nie kończy się nawet wtedy, gdy wszystko inne się kończy. Wyciągnęła rękę i dotknęła jego twarzy. A potem zniknęła. Obudził się o świcie z uczuciem, którego nie doświadczył od bardzo dawna. Spokoju. Ostatni zeszyt Antoniego kończył się nietypowo. Ostatni wpis był krótki. Czerwiec, 1969. Schodzę w dół jutro. Nie wiem, co będzie dalej, ale nauczyłem się tu czegoś ważnego. Góry nie przebaczają. Ale nauczają. Nauczają, że można żyć z bólem, nie pozwalając mu zadecydować, kim jesteśmy. Maria nadal jest częścią mnie. Będzie zawsze. Ale mogę iść dalej. Mogę żyć, nie zdradzając jej pamięci. To nie jest zapomnienie. To jest honor. Dziękuję ci, posterunku 17. Dziękuję ci za ciszę, w której nauczyłem się słuchać. Marek położył ostatni zeszyt i wstał.
Podszedł do stołu, wyjął kartkę i ołówek. Zaczął pisać. Napisał do Kingi wszystko, czego nigdy nie powiedział. Przeprosił. Podziękował jej za każdy dzień, jaki razem mieli. Powiedział jej, że będzie żyć nie dlatego, że ją zapomniał, ale dlatego, że chce zasłużyć na miłość, którą mu dała. Pisał, aż słońce wzeszło i wypełniło pokój bladym, zimnym światłem. Zostały mu jeszcze 3 miesiące kontraktu, ale coś się zmieniło. Góry były nadal zimne, cisza nadal gęsta, ale przestał się ich bać. Zaczął dostrzegać piękno. Sposób, w jaki światło przechodziło przez chmury, tworząc srebrne smugi na zboczu góry. Sposób, w jaki wiatr grał melodię w koronach drzew. Sposób, w jaki każdy dzień, mimo swojej monotonii, był inny. Zaczął też pisać własny dziennik. Dla kogoś, kto przyjdzie po nim, kto będzie go potrzebował tak samo, jak on potrzebował Antoniego. Gdy w czerwcu schodził w dół po raz ostatni, trzymając swój plecak i zostawiając za sobą zeszyty, spojrzał z powrotem na kabinę. Wyglądała tak samo stara i opuszczona jak wtedy, gdy pierwszy raz ją zobaczył. Ale teraz wiedział, że miejsca takie jak to nie są puste. Są pełne. Pełne historii, lekcji, cichych transformacji. Wrócił do Warszawy. Znalazł pracę w bibliotece. Życie nie było łatwe. Nigdy nie jest. Ale nosił w sobie coś nowego, wiedzę, że można żyć z przeszłością, nie będąc jej więźniem. Że samotność i ból, jeśli pozwoli się im, mogą nauczyć więcej niż 100 książek. Co jakiś czas myślał o posterunku 17, o Antonim, o górach. I czuł wdzięczność za te miesiące w miejscu, którego nikt nie chciał. Miejscu, które uratowało mu życie, pokazując mu, że nawet w najbardziej opuszczonych zakątkach świata, gdzie cisza jest głośniejsza niż krzyk, gdzie przeszłość ciąży jak śnieg na gałęziach, człowiek może znaleźć drogę z powrotem do siebie. A czasami, w najcichsze noce, gdy Warszawa spała, zdawało mu się, że słyszy kroki na drewnianym ganku. Nie bał się ich. To były kroki wszystkich strażników, którzy przeszli tę samą drogę, niosąc swoje ciężary, szukając odkupienia. I wiedział, że kiedyś, gdzieś, w jakiejś odległej górskiej kabinie, ktoś inny znajdzie jego zeszyty i zrozumie, że nie jest sam. Że droga przez ból wiedzie zawsze przez ciszę. A po ciszy, jeśli ma się odwagę jej słuchać, przychodzi światło.